A więc raz jeszcze wielkie brawa i gratulacje dla Rafała Dudka. Życzymy mu, Łukasz, powodzenia w Holandii.
Tak, jak najbardziej.
A za moment y, dwie walki wieczoru. Y, najciekawsze pojedynki i najpowiadają się, zapowiadają się na najbardziej emocjonujące. W pierwszym pojedynku Dawid Keclik z Austrii zmierzy się z reprezentantem Polski Izuagbe Ugonoh. Popularny Izu miał być jednym z faworytów podczas turnieju K jeden w Warszawie, eliminacji World Grand Prix. No niestety nie udało się, Izu przegrał już w ćwierćfinale. Natomiast Dawid Keclik, niezwykle ciekawa postać. Startował między innymi w Superlidze jako zawodowy pięściarz, również obecnie w kategorii junior ciężkiej. A ma na swoim koncie stoczone cztery pojedynki w zawodowym boksie. Cztery wygrane, cztery przed czasem, ale raczej rywale do najmocniejszych nie należeli.
Nie, nie, patrząc na ich rekordy, które mam teraz przed sobą.
Zadebiutował szesnastego maja Dawid, oto właśnie on na Państwa ekranach. Dawid Keclik, reprezentant Austrii, metr osiemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, osiemdziesiąt dziewięć kilogramów wagi, dwadzieścia dziewięć lat. Będzie walczył oto właśnie dwadzieścia siedem walk, osiemnaście zwycięstw, siedem porażek, dwa remisy, osiem nokautów. Muay Thai Academy. A walczył Dawid Keclik już na polskim ringu, konkretnie w Nowym Targu podczas gali Night of Glory w dwa tysiące szóstym roku. Zmierzył się tam z Marcinem Różalem Różalskim. Przegrał oczywiście, była to gala, na której Łukasz Jarosz obronił tytuł mistrza świata Iska. A za moment do ringu wejdzie Izuagbe Ugonoh, reprezentant Polski.
No, z Izu znam się dobrze z kad-, z kadry, ze zgrupowań.
Zizu?
Tak, tak, naprawdę dobry kolega.
<laughs> Izuagbe Ugonoh porównywany do Remiego Bonjasky'ego ze względu na wygląd. To po pierwsze, a po drugie na bardzo efektowne walki, a szczególnie latające kolano, umiejętność walki kolanem w powietrzu, w wyskoku. Mam nadzieję, że Izu pokaże to podczas wal- walki z Dawidem Keclikiem. Wywoływany w charakterystyczny sposób i oto Izuagbe Ugonoh wkracza do ringu.
Walka w kategorii do dziewięćdziesięciu kilogramów. Trzy rundy po trzy minuty. Oto popularny Izu na K jeden World Grand Prix w Warszawie. A w marcu, to o czym wspominałem, przegrał z Martynasem Knyzelisem. A w finale Daniel Saprioszyn pokonał Tomasza Sararę przez nokaut w pierwszej rundzie. Opowiadał o tym Tomasz Sarara, kiedy był tutaj na stanowisku komentatorskim. Izu już w ringu. siedem walk, pięć zwycięstw, dwie porażki, sześć przenokautów, a więc ma czym uderzyć Izu.
Ma czym uderzyć i przede wszystkim potrafi.
Ciężka przeprawa czeka Dawida Keclika. No i zobaczymy Izu Ugonoh, przypomnę, porównywany to, o czym wspominałem, do Remiego Bonjasky'ego. No, życzę bardzo z całego serca, by Izu doszedł do takich osiągnięć jak Remi Bonjasky w K jeden. Ale wszystko przed tym młodym zawodnikiem. Dawid Keclik kontra Izuagbe Ugonoh. No i zobaczmy. Pierwsza runda, badanie i od razu mocny low kick. I znowu.
I stara się wytrącić z równowagi swojego przeciwnika zmianą pozycji. I cały czas stara się obijać wykroczną nogę.
Za moment znowu powinniśmy zobaczyć prawy low kick. Zamarkował teraz to uderzenie Izu. Ładny lewy prosty. Ach, i znowu. Teraz ładny z kolei podwójny low kick. Ten drugi nie doszedł do celu, zdecydował się na prawe wysokie okrężne kopnięcie Keclik. Po raz kolejny trafił Keclik w tą wykroczną nogę reprezentanta Polski. Ładnie uniknął teraz tego low kicku.
Widać, że dobrze czuje dystans, każde uderzenie przeżywa powietrze.
Ładny był lewy.
Stara się teraz skutecznie blokować kopnięcia z prawej nogi reprezentanta Austrii. Polak. Zdecydował się Keclik teraz na lewe wysokie kopnięcie. Zupełnie niegroźne. Ładnie wyłapany teraz ten prawy przez Izu. Rękawice. No ale powinien zabierać jednak tą lewą nogę reprezentant Polski, bowiem już kilka razy naprawdę mocno trafił. Teraz był lewy, prawy w wykonaniu Keclika.
Izu troszkę stanął w miejscu, ale zaczyna odpowiadać.
Myślę, że stara się jak gdyby poznać pełen repertuar swego rywala, co repertuar ciosów, kopnięć, by wiedzieć ewentualnie, czego później się spodziewać. Teraz schowany za podwójną gardą.
Tak, walka trwa dziewięć minut, więc yy, Izu dobrze robi, że po prostu nie rzuca wszystko na jedną szalę w pierwszych trzech minutach.
Najważniejsze to jest
Co, zrobi, co zrobiła kilka walk temu Joanna.
Paprocka, tak, kiedy wystrzelała się w pierwszej rundzie i zabrakło już sił na kolejne starcia, przez co przegrała swoją walkę o tytuł zawodowej mistrzyni Polski Polskiego Związku Kickboxingu z Alą Piecyk. Ach, i jeszcze na koniec to prawe kolano Izu. Taka runda rozpoznawcza. Bardziej aktywny według mnie był Dawid Keclik. On jak gdyby zadawał więcej ciosów, aczkolwiek były to ciosy, które jakby zupełnie nie robiły szkody yy, Izuagbe.
I nie były celne. Myślę, że runda remisowa.
Kiedy tak widzimy właśnie te low kicki, które z, wyprowadzał, to był teraz uderzenie Izu i kolano. Jeden i drugi, końcówka rundy. Lewy prosty, lewy prawy. Ładnie uniknął później tego prawego prostego Dawida Keclika Izu. No, ale to było mocne. Wygląda już na bardzo zmęczonego Dawid Keclik, kiedy patrzymy oto właśnie na Państwa ekranach, szeroko otwarte usta, tymczasem pełen spokój w narożniku reprezentanta Polski. Oto właśnie Izuagbe Ugonoh z Gdańska. Ach, ładny był teraz lewy i prawy. Trafił pięknie, znowu trafił prawy.
A, dobre ponowienie.
Teraz wszedł znowu lewym, prawym reprezentant Austrii.
Tak jakby przyspieszył nieco Dawid Keclik teraz. Pytanie, na ile wystarczy mu sił. Znowu mocny prawy low kick, ładny front kick w wykonaniu Izu. Odrzucił rywala. Zdążył wrócić z gardą. Reprezentant Polski lewy prosty trafił.
Izu świetnie, świetnie rozbija koncepcję na atak Austriaka lewymi prostymi.
I ładne kolano. I znowu kolano. Ach, mocny był. Uśmiechnął się tylko Dawid Keclik. O, na pewno odczuł to reprezentant Polski. O, ładny cios na korpus i kolano. Efektownie walczy reprezentant Austrii.
Tak, stara się dużo kopać i mieszać strefy.
Mm.
A Izu troszkę zaczyna stawać w miejscu.
Kilkakrotnie przedarł się przez obronę reprezentanta Polski Austriak. Zwraca uwagę sędzia, by nieco wyżej trzymał głowę Polak. Teraz prawy podbródkowy i kolano Izu. Przyznam się szczerze, że nie spodziewałem się aż takiej energii w tej drugiej rundzie w wykonaniu Dawida Keclika, że będzie posiadał aż taką energię. Tymczasem jak na razie to jest runda ewidentnie dla niego.
Tak, chyba dobrze się przygotował i nie zlekceważył zawodnika.
Był teraz lewy na korpus, pod prawy łokieć Izuagbe. Teraz ładne okrężne kopnięcie z lewej nogi. Na całe szczęście przyjęte. Zaatakował teraz drugie tempo. Także bezskutecznie. Ze zwodem kopnięcie. Co znaczy odpowiednie wyprowadzenie low kicku w odpowiednim momencie? Ach, naciągnięcie.
Tak, jednak, jednak trafił w rękę.
Ostatnie dziesięć sekund. Szkoda, jaka szkoda, że... O, byłoby po walce. Znowu kolano.
I znów gardę.
No, przyznam się szczerze, że z podziwem patrzyłem na to, co robił reprezentant Austrii. I ta runda dla niego.
Tak, tak. Też mam takie wrażenie. I Izu, jeśli chce wygrać walkę, musi ruszyć.
To w tej trzeciej rundzie musi, musi ruszyć.
Tak, i zacząć zdobywać punkty.
Tutaj było ładne frontalne kopnięcie w wykonaniu reprezentanta Polski. Tutaj jego kolano. No ale były to sporadyczne akcje, zdecydowanie stroną ofensywną. Tą stroną, która atakowała, e, był Dawid Keclik.
No musi, musi ruszyć do przodu Izuagbe. Łukasz, gdybyś stanął teraz w narożniku Izuagbe, co byś mu powiedział? Tak jak stoisz w narożniku swoich braci.
Żeby rozbijał, rozbijał zamiar po prostu akcji swego przeciwnika. Kiedy widzi jakieś zwody, cokolwiek, lewy prosty w dystansie i więcej serii, więcej serii.
A więcej serii, a więc y, częściej zadawać te ciosy podczas jednej akcji, żeby nie było to nie, nie ograniczać się do jednego sporadycznego uderzenia, ale bić seriami lewy, prawy, lewy na przykład i kończyć to jeszcze jakimś low kickiem.
Tak, tak, w różnych płaszczyznach.
O, teraz tak jak mocno zaatakował i mocno zaczął. Ładny lewy, teraz. I znowu ładny lewy.
Te lewe proste dochodzą do celu.
Ale znowu to jest to, o czym wspominaliśmy. Jest lewy prosty i natychmiast Izu się cofa. Został w tej chwili troszeczkę zdominowany przez reprezentanta Austrii. Teraz był lewy, ładny, lewy, prawy.
Tak, świetny prawy.
Bardzo ładnie. Wyczekał Izu. Doskonale w tempo.
Mimo, że Austriak kręci głową, ale uderzenie było czyste i na pewno to czuje.
No i teraz zobaczymy. Zaatakował Izu. Był lewy, był prawy. Była próba naciągnięcia na głowę. Teraz okrężne kopnięcie znowu na głowę. Ale trafił również Austriak. I teraz mocno. Ale ładna walka, szczególnie w tej trzeciej rundzie teraz. Chyba potrójny low kick na lewą nogę reprezentanta Polski. Trafił lewym prostym Austriak. Jaka będzie odpowiedź Izuagbe? Ależ mocno kopie reprezentant Austrii. On dyktuje tempo w tym pojedynku w tej chwili. Teraz ładnie obaj weszli lewy na lewy.
To się za bardzo przyjmuje styl swojego przeciwnika i przyjmuje walkę. Powinien cały czas trzymać się swojej taktyki. Rozbijać go lewym prostym.
Mocno kopie David Keclik. Izu, jeżeli chce rozstrzygnąć losy tego pojedynku, musi ruszyć do przodu, musi bić seriami, musi zacząć po tej lewej nodze. Zupełnie zdominowany jest w tej chwili reprezentant Polski przez Austriaka.
I chyba Izu powoli zaczyna odczuwać konsekwencje tych uderzeń. Low kicków na wykroczną nogę.
I po raz kolejny znowu na lewą nogę.
Tylko nie wiem, czemu ich nie zbiera.
Czyżby jakaś kontuzja?
Trafiony suspensor.
Trafiony w suspensorium, tak? Czyli w ochraniacz na krocze. W neutralnym narożniku Dawid Keclik. Ładna walka w wykonaniu tego zawodnika. Naprawdę całe spektrum ciosów. I znowu, i po raz kolejny ta lewa noga, ależ... O, oj!
Po raz kolejny było uderzenie gwizdy publiczności. No i teraz pytanie, czy było to kopnięcie po komendzie stop, czy nie?
Tak, tak, było stop. A po prostu w ferworze walki Austriak mógł tego nie usłyszeć.
Przyznam się szczerze, że chyba z żelaza ma tą lewą nogę Izuagbe, bowiem tyle low kicków, ile on już przyjął. Ostatnie dziesięć sekund tego pojedynku.
Odporność na ból Izu jest naprawdę wysoka.
I koniec walki. Koniec walki. Brawa dla Dawida Keclika, brawa dla Izuagbe Ugonoh za to, że uraczyli nas sporą dawką emocji i ciekawych akcji. No zabrakło, zabrakło trochę tej zadziorności u Izu, zabrakło pomysłu na to, jak później zaatakować i przejąć inicjatywę w tym pojedynku. To inicjatywę miał cały czas jednak i w drugiej, i w trzeciej rundzie Dawid Keclik.
Tak, tak, Dawid robił to samo. Dawid robił w trzeciej rundzie zupełnie to, co powinien robić Izu. Czyli ruszyć do przodu i zdecydowanie atakować.
Tutaj piękne to było, lewy, prawy, odsłonił się zupełnie Dawid Keclik, wykorzystał to, raz jeszcze powtórka, wykorzystał to Izu, trafił mocno, ale pozbierał się po tym Dawid Keclik. Zresztą on kiedy wstał, kręcił głową, pokazywał, że no, nie powinien być liczony, ale wylądował na deskach po ewidentnym trafieniu. No ale później Izu, no, walka wyglądała właśnie tak jak teraz na powtórce, kiedy to atakował Dawid Keclik, a Izuagbe stał, próbował bronić się oparty o liny. No i później jeszcze te kopnięcia w krocze, które zdecydowanie osłabiły polskiego zawodnika. Przypomnę, to pierwsza z dwóch walk wieczoru, przedostatnia walka gali Angels of Fire siedem, Support for Haiti. I za moment ogłoszenie werdyktu sędziowskiego. No, wydaje mi się, że patrząc na to, co działo się tutaj, jednogłośną decyzją sędziów wygrał Dawid Keclik. No ale poczekajmy, za chwilę wszystko będzie jasne. Dawid Keclik, który startuje i w zawodach K jeden, i jako bokser zawodowy. Ostatnią walkę bokserską stoczył szesnastego maja, czyli nie tak dawno, dwa tygodnie temu. A więc niejednogłośna decyzja, dwa do jednego. Wygrał Dawid Keclik.
Myślę, że ta trzecia runda była remisowa ze względu na liczenie. Liczenie zawodnika.
Dawid Keclik zwycięzcą tego pojedynku. Pierwszej z dwóch walk wieczoru, które kończą galę Angels of Fire na naszych ekranach. Izuagbe Ugonoh, reprezentant Polski. No, zabrakło. Łukasz, twoim zdaniem czego zabrakło do zwycięstwa w tym pojedynku?
Yy, woli walki. I za, za bardzo się cofał i oddał pole Austriakowi.
A to zwycięzca tego pojedynku to Izuagbe Ugonoh, przegrany, a to Dawid Keclik, i pięściarz zawodowy, i zawodowy kickbokser, spisujący się znakomicie, który startuje w Superlidze. Jak już wspominałem, walczył w Polsce, przegrał z Marcinem Różalskim, no ale przegrać z Różalem to żaden wstyd. Przecież wszyscy chyba doskonale to wiedzą. Mistrz świata, był mistrz świata Marcin Różalski. Oto nagrody i za moment ostatnia główna walka dzisiejszej gali Angels of Fire.
Gala Angels of Fire siedem w Płocku zgromadziła absolutną śmietankę. Ze mną Izuagbe Ugonoh, polski mistrz świata w K jeden. Dzisiaj niestety porażka. Co, co o niej zadecydowało?
E, myślę, że zadecydowało to, że zostałem wyliczony w ostatniej rundzie, gdzie tak naprawdę no, uderzenie tak naprawdę nie weszło czysto na nogę, tylko zostałem kopnięty poniżej pasa. Sędzia nie miał prawa absolutnie tego widzieć i stwierdził, że zostałem uderzony w nogę. Myślę, że jeżeli miałbym tą przewagę jednego liczenia, ten pojedynek bym wygrał. No cóż, taki jest sport, tak bywa. Walczyłem z doświadczonym zawodnikiem. Spodziewałem się, że, że będzie mocny. Sam bardzo ciężko trenowałem do tego pojedynku. Absolutnie nie będę się załamywał tutaj niczym. Przegrałem dwa jeden.
Cały czas e, nad sobą pracuję i myślę, że będzie to dla mnie motywacją, aby podjąć jeszcze cięższe treningi. Wyciągnę na pewno wnioski, obejrzę sobie to nagranie i już na następną walkę zaprezentuję na pewno e, podobną albo mam nadzieję jeszcze wyższą formę sportową.
Tego życzymy. Widzą Państwo, duża skromność naszego mistrza świata. Jakie zatem plany sportowe na dalszą część tego sezonu?
E, Dalszy, dalszy sezon, e, już dwunastego w Starachowicach e, odbędą się amatorskie Mistrzostwa Polski, na które na pewno będę jechał w związku z tym, że jestem kadrowiczem. E, Takie zawody muszę zaliczać i oczywiście tam będę starał się podkreślić e, swoją wysoką formę i e, duże umiejętności. Następnie dojdzie jeszcze w czerwcu do em, pojedynku, meczu takiego pomiędzy Polską a Białorusią. E, I w tym, e, w tym meczu również będę brał udział, tak więc zapraszam do oglądania. Pozdrawiam wszystkich widzów telewizji oraz wszystkich tutaj zgromadzonych w tym amfiteatrze. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękujemy bardzo serdecznie i zapraszamy na walkę wieczoru.